A kto nagrywa?
Dobra.
<laughs> Okej, lecimy. Cześć, spotykamy się w Halloweenowy wieczór z silną ekipą, z Łukaszem, Marcinem i Sylwkiem. Siemanko.
Cześć, cześć, cześć.
Siemanko.
Siemanko.
Zabrakło Szymona, ale gdzieś go tam pochłonęła ta halloweenowa otchłań wieczoru, gdzieś pewnie grasuje i zbiera cukierki, a my spotykamy się, by pogadać o komiksach, jakie byśmy polecili, jakie czytamy w ten upiorny właśnie dzień, co związane z Halloween, to i my też jesteśmy nakręceni.
Tak.
Oczywiście nasze tutaj komiksy, wybory będą bardzo takie pod nasze gusta. Co my czytamy, czy się tutaj delektujemy.
Subiektywne.
Jesteśmy subiektywni, więc nie czekamy, jedziemy z tematem.
Tak, tak.
Zaczynamy od Łukasza.
Dobra, to już kiedyś o tym mówiłem, ale ja nadal będę to polecał mocno.
Możemy od Łukasza?
Mily dom nad jeziorem, James Tynion czwarty i zapomniałem. <laughs> Alvaro Martinez Bueno.
DC Horror. Jesteśmy w horrorach DC.
Tak, tak. Pewnego pięknego weekendu zaprasza do swojej willi nad jeziorem swoich przyjaciół pewien Walter. No i jak zaprasza, to oni się dobrze bawią, przyjeżdżają. Tam kilkanaście osób przyjeżdża, no i co się okazuje, koniec świata następuje. Oni się dowiadują z tego z mediów społecznościowych, ale się okazuje, że oni tego terenu nie mogą opuścić teraz. No i więcej nie powiem. Świetnie narysowana seria, bardzo horrorowa, bardzo mroczna, bardzo bardzo taka obrazowa horror. Taki wiecie, taki jak The Walking Dead, The Evil Dead, no nie wiem, Martwica jaka?
Psychodeliczna, ja bym tutaj dodał, Łukasz, psychodeliczna, psychodeliczna, no bo ja czytałem pierwszy tom, drugiego jakoś nie miałem okazji, ochoty może, ale psychodeliczna jest spora.
Psychodeliczna, bardzo. No ale bym poleciłbym ci bardzo. Bardzo dobrze narysowane.
Grupka ludzi w lesie. Zamknięty temat. Już też nieraz przewałkowany.
W lesie, no tam to nie jest taki duży, tam jest i jezioro masz, i dużo budynków, i ciekawostka, tam życzenia się spełniają, ale pytanie, czy ty chcesz po prostu tam żyć w tej utopii, czy ty po prostu chcesz jednak spróbować, wiesz, ocalić swoją rodzinę w tym świecie, który już prawdopodobnie nie istnieje. No więcej nie powiem, tyle polecam.
Dwa tomy, zamknięta historia, rozumiem, tak?
Nie, nie jest zamkniętą historią. Się okazuje, że teraz jest Mily dom nad morzem. Już trzeci chyba numer wyszedł, tak, po roku, czy tam po półtora roku.
Lecimy.
Ta seria dopiero wychodzi w Stanach i też pewnie zamknie się w 12 zeszytach. A, uwaga, teraz...
Ale tu Miły dom nad jeziorem to jest jedna ekipa, a nad morzem jest druga, rozumiem.
Zamknięte.
Tak, ale tam się przenikają wątki. Uwaga, ciekawostka, DC Vertigo wróciło, Vertigo wróciło i teraz pod szyldem Vertigo wychodzi ta seria. Mily dom nad morzem. Vertigo wróciło teraz po latach.
Tak, logo jest Vertigo, ale to też dobrze chyba, nie? Możemy to tutaj naruszyć powoli ten temat?
Tak, bardzo dobrze.
No bo mamy te Black Label, gdzie mieszają się nam superbohaterowie właśnie z tymi...
Ale to zostaje ta seria. Black Label zostaje.
Tak, bo ale można tam właśnie zostawić typu Batmana, jakiegoś Wonder Woman, które będą nam lawirować w Elseworldach i nie trzeba tam Sandmana na przykład wystawiać, czy Kaznodziei i innych takich bardziej samodzielnych tworów.
Mhm. Nie.
Okej, coś jeszcze? Panowie, jakieś pytania do Łukasza w związku z tym?
A, dobra, po trzy serie, czy na zmianę rozmawiamy?
No, cały pakiet.
Możemy przejechać po kolei. Takie, no to dawaj, jedziesz z koksem.
Ja dobra, no to dobra. Kolejna seria to jest Dom Slaughterow i Coś zabija dzieciaki, dlatego wymieniam oba, bo jeden to jest spin-off, a druga podstawowa seria. Obie bardzo dobre serie, też James Tynion czwarty. O tym też kilka razy i na Dobrym Horrorze u siebie rozmawiałem i tam chyba z Sylwkiem kiedyś, nie wiem, pamiętasz.
Coś było na rzeczy.
I było świetna seria. No to Erika Sloucher jest zabójczynią potworów. Potworów, które tworzą się w umysłach dzieci i te dzieci tylko widzą te potwory, ale te potwory mogą być zabójcze dla dorosłych. Także ona jest jakimś takim współczesnym wiedźminem, który poluje na potwory. Należała do pewnego stowarzyszenia, do pewnego domu. Mówię, też wartka akcja, bardzo dobre rysunki. Walter Deradera, Włoch. Bardzo mówię, makabryczna seria, dużo się dzieje, mnóstwo flaków, mnóstwo akcji, sporo potworów, no tak, spodoba wam się, jak zaczniecie czytać, to już jest 7.
Slasher.
tom. Ta seria nadal wychodzi w Stanach. W miarę na bieżąco wychodzi po polsku. No i ostatni tom to zamknięta historia, Dylan Dog i Batman, czyli spotkanie tych bohaterów, pierwsze spotkanie w ogóle w historii. Dla fanów Dylana Doga, tutaj Adam jest fanem Dylana Doga. Kupiłeś już ten nowy tom?
Chodzi ci o tą serię?
Tak, czytałeś już?
<laughs> Miniserię nową?
Mroczny Świat?
Tak, tak. Za chwilę pogadam.
No, ja Tak, super,
<laughs>
Nie spoilerujmy.
super. <laughs> No i tyle, no świetne rysunki, też Walter Deratera na ołówku, ale nie tylko. Cavenaggio, jeden z twórców, jeden z autorów, którzy dużo rysują Dylana Doga. Ja jeszcze nie przeczytałem tego tomu, który ty tam masz, Adam. No i co? I polecam. Mówię, zamknięta historia, głównym przeciwnikiem to jest Joker, ale nie tylko. Ktoś z uniwersum Dylana Doga też jest głównym. Dużo humoru. John Constantine też się pojawia i kradnie show na chwilę. To tyle ode mnie, krótko i na temat.
No ja bym tam, jak mogę wtrącić dwa słowa, właśnie Dylana Doga bardziej bym sparował właśnie z Johnem Constantinem niż z Batmanem, ale chociaż tyle cieszy fakt, że tam jest.
Tak. No
A jeszcze muszę to kupić, bo jeszcze nie mam.
tak. Dylan Dog to taki włoski John Constantine.
Ale w Londynie przebywa.
Ale tak, w Londynie.
Także <laughs> mógłby z Konstantinem tam na piwko w jakimś pubie się spotkać.
<laughs>
Kto wie, kto wie.
Tak, a tutaj chyba to pierwsze spotkanie ich, mi się wydaje w ogóle.
Może pójdą za ciosem w przyszłym roku albo wkrótce. Zobaczymy.
Nie wiem, bo ta seria, wiesz co, nie, na razie tylko te trzy tytuły ode mnie.
Jeszcze jakaś seria, coś, komiks? Nie. W porządku.
Godne polecenia.
Okej, to lecimy dalej. Freak Toys. Jedziesz, Marcin. Mi tutaj się zegar kręci.
Teraz ja?
My lecimy jak wskazówki zegara przekazują.
Dobrze, no to jedziemy szybko, żeby nie przedłużać. Zacznę, ogólnie mam dwa tytuły. Zacznę od czegoś, chyba czego tak naprawdę przedstawiać nie trzeba.
Mhm.
Jest to Hellboy
O, no.
Mike'a Mignoli. Kreska dosyć specyficzna, trzeba to przyznać, ale w takiej autorskiej serii to się jak najbardziej tutaj sprawdza, bo wiem, że Mike Mignola też dla DC rysował, tak? Coś tam z Batmanem, coś tam się działo. Także moim zdaniem do Hellboya jak najbardziej to pasuje. Mamy tutaj klimat horroru i tak dalej. I tutaj mam takie wydanie, w której jest kilka ciekawych historii. To jest akurat Nasienie Zniszczenia, czyli sam początek naszego Hellboya, jak on trafił na ziemię, ale różni się to troszeczkę od tego, co mogliśmy zobaczyć w filmie. I na pewno coś tego typu polecam. Ale przychodzę tutaj jeszcze z czymś innym, ponieważ Adam, u ciebie na kanale chyba jeszcze czegoś takiego nie było, także ja sobie pozwolę zaprezentować
U.
Jedziemy.
mangę, bo czymże jest manga, jak nie japońskim komiksem? <laughs> Oczywiście
Komuś może się to nie spodobać. <laughs>
<laughs>
Trudno.
Ale cóż.
dla mnie jest to coś, co oglądałem za dzieciaka jako forma anime w telewizji, jeszcze na kanale Jetix.
Jesteśmy elastyczni.
Myślę, że większość starszych widzów tego kanału może kojarzyć, a chodzi tutaj dokładnie o Króla Szamanów.
Króla Szama. A to nie, ja nie oglądałem serialu, sorry.
To polecam, przynajmniej tego starego, bo teraz też na Netflixie wyszła nowa wersja, bardziej hardkorowa, bardziej krwawa, ale mam...
A to jest nowa wersja mangi.
Jeszcze raz.
To jest nowa wersja mangi.
Nie, manga jest wydawana była od 98 do 2004 roku. W Polsce wyszło dopiero 16 tomów. Cała kolekcja liczy 35 tomów.
Mhm.
Jest to produkcja Hiroyuki Takei. I cóż, historia opowiada tutaj o szamanach, tak jak sama nazwa wskazuje. Naszym głównym bohaterem jest Yo Asakura, który potrafi łączyć się z duchami i wykorzystywać ich moc do różnych rzeczy. Spotyka na swojej drodze kilku znajomych, też szamanów, ale też i zwykłych ludzi.
Mhm.
Za swojego ducha przewodnika ma samuraja, dzięki czemu wykorzystuje jego zdolności przy walkach i jego zadaniem jest zostanie królem szamanów, gdzie odbywa się to na wielkim turnieju szamanów, gdzie walczą ze sobą inni szamani. <laughs> Także polecam. To jest w pewnym momencie zdarza się, że dzieje się tutaj dosyć krwawo, ale w większości myślę, że nawet dzieciaki mogą to czytać. Jest to takie dosyć, myślę, że w miarę niezbyt straszne. Także polecam to każdemu.
Tak.
Ale jesteśmy w sferze duchów, na Halloween jak znalazł.
Tak, zawsze coś innego.
I
<laughs>
manga, horrory, oczywiście, czemu nie? Można tutaj mocno rozwinąć. Co tam, Łukasz? Coś?
Oczywiście.
Nie?
Nie, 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 nie. Tylko tak podniosłem rękę.
Myślałem, że się zgłaszasz do odpowiedzi. <laughs> No cóż,
Fryzury sobie poprawia.
<laughs>
to lecimy.
<laughs>
<laughs> Lecimy z tematem. To teraz Sylwek, proszę cię.
Sylwek.
Dobra, ja się zastanawiam, czy ci czasami, Adam, nie podkradnę tego, ale myślę, że akurat w tym momencie to jest idealna lektura na Halloween.
A, lecimy.
Już ci się tam nawet w tle <laughs> też ukazuje.
<laughs> Jest.
No Batman,
Tak.
Jeszcze jedno.
Nawiedzony rycerz. No i jeszcze czekam na te DC Deluxe. Ostrzę sobie tutaj pazurki na to, żeby przejrzeć, czym się różni. No ale cóż, powiem otwarcie, to nie jest historia, która będzie straszyła, przez którą człowiek nie zaśnie, ale to jest tak urokliwe. Trzy opowieści grozy, takie halloweenowe, z postaciami kanonicznymi w uniwersum DC, ale jednak mające takie piętno demoniczności, mistycyzmu i w ten deseń po prostu wpasowuje się w Halloween. Więc nie wiem, co tu mogę jeszcze więcej mówić. Po prostu fajne historyjki, króciutkie nowelki, właśnie okraszone tą taką szczyptą horroru. Więc od Tima Sale'a i Jeffa Loeba, osoby, które lubią, cenią sobie długie Halloween i inne utwory ich, to myślę, że to jest absolutne coś, co trzeba mieć. Coś straszniejszego, tematyka, którą ja bardzo lubię od dziecka mnie, serio mówię, od dziecka mnie to po prostu porażało, ale przy okazji ciągnęło jak nie wiem co, jak ćma do światła, to żywe trupy. I ja myślę, że DCeased Jeszcze chciałem, przy okazji sobie przypomniałem o żywych trupach.
No, DCeased.
Te żywe trupy Kirkmana, to jest no, pierwszy tom, dla mnie to jest poezja. To jest w czystej postaci tematyka zombie, którą po prostu chciałbym, aby odświeżyć. A Tom Taylor z DCeased to właśnie pokazał, że można w DC też i znaleźć miejsce na właśnie zombiaki i to w postaci Batmana na okładce. Uważam, że ten pierwszy tom jest najlepszy. Mamy ile tomów? 5, 4. 4 raz, tak, 4 tomy, czekamy na piąty, czekamy, ale uważam osobiście, że jedynka mogłaby nawet pozostać bez żadnej kontynuacji.
4. 4, jeszcze jeden finałowy.
To fantastycznie się broni i jeżeli bylibyście zaciekawieni, zainteresowani, to pomimo tego, że jest kontynuacja, to serdecznie zachęcam, w szczególności tę jedynkę po nią sięgnąć.
Koncepcja jest bardzo fajna. Jak Elseworld, taki mógłby być stricte
A, i sprawdza się. Tak.
Bardzo.
zamknięty, bez rozciągania i lecimy, nie?
No, zgadza się.
I zostajemy z takim uch, jest moc.
No ale właśnie, Adam, no bo ty też czytałeś, no w sumie Łukasz tak samo, nie wiem jak te
Tak.
Tak.
Jeszcze muszę nadrobić ostatni tom, ale dobrze się bawię tam.
Freak Toys, ale sprawdza się, prawda? W DC można naprawdę śmiało tam wrzucić takie wątki z żywymi trupami.
Pewnie. Mamy te właśnie Black Label.
Czyli to jest odpowiedź DC na Marvel Zombies. <laughs>
Oczywiście.
Też, po części też, ale to właśnie ta sekcja DC, znaczy DC Black Label daje nam takie możliwości, jak kiedyś był Elseworld, gdzie mogliśmy poczytać na przykład Batmana 100 lat do tyłu właśnie w jakichś gotyckich klimatach, mógł walczyć z Kubą Rozpruwaczem i tak dalej, potwory, demony, jak Zagłada Gotham, też tutaj coś kiedyś o tym chyba rozmawialiśmy, tam jest też masę przeróżnych takich horrorowych stawek, więc DC Black Label jak najbardziej daje nam pole pełne do popisu, możemy bawić się tymi postaciami dowolnie.
Ja bym chyba nawet powiedział, że lepsza.
Sylwek, jeszcze coś?
Tak, mam jeszcze jedno i powiedziałeś, tak, powiedziałeś przed chwilą, wymieniłeś jedną postać.
To proszę.
I ta postać jest w sumie głównym bohaterem, nie chcę zdradzać, ale jest na pewno tytułowym bohaterem. 1000 twarzy Kuby Rozpruwacza. Tutaj akurat, żeby nie zablokowało, ale cóż, <laughs> to już za późno.
<laughs>
Słuchajcie, fantastyczny komiks. Pomimo tego, że tutaj mamy Kubę Rozpruwacza, wiadomo, XIX wiek, Londyn, morderca, który zabija niewinne osoby, no i też i różne pozostałe. To tak naprawdę
Pamiętam, że ci dobry horror polecał. Chłopaki z dobrego.
po lekturze tego komiksu nie chcę zdradzać, czy faktycznie jest tutaj o Kubie Rozpruwaczu, czy jak tytuł mówi, 1000 twarzy. Dla mnie on przekracza tę granicę i niekoniecznie mówi tylko o Kubie Rozpruwaczu, ale o ludzkiej naturze, że każdy z nas ma w sobie właśnie takiego Kubę Rozpruwacza i w pewnym momencie jego siła może być tak spotęgowana, że stajemy się niczym właśnie taki morderca.
Mhm.
Ciekawy, filozoficzny, refleksyjny, z mnóstwem takich właśnie scen. Nie patyczkuje się. Skoro, słuchajcie, wydawca zdecydował się okładkę taką dać, to już można sobie wyobrazić, co tam dalej się będzie działo. Ale to pod nagraniem mogę wam pokazać taką mega wstrząsającą scenę, która aż
To ja bardzo chętnie.
Pamiętam prezentację.
zachęca do tego, żeby zobaczyć
<laughs>
Pamiętam prezentację, ten komiks fenomenalnie wygląda graficznie, więc jest to oglądać.
resztę.
A do szaleństwa, jak to mówił Joker, wystarczy czasami jeden zły krok i też się sprawdza.
No.
Czy jeden zły dzień.
Każdemu może się połączyć. Jeden
A Kuba
Czy jeden zły dzień.
zły dzień, ale...
Rozpruwacz podobno Polakiem był, nie?
No jeden zły dzień, ale jeden zły krok.
Słyszałem taką teorię.
Tak. Tak, ponoć był polskiego.
No, mamy szeroki przekrój
Mhm. I idealny materiał na Halloween.
naszej krwi. Pewnie. No na Halloween to mamy w sumie dowolną liczbę tematów komiksowych, czy to właśnie dla młodszych, dla starszych, familijne rzeczy i tak dalej, ale posiane tą szczyptą właśnie niezwykłości, magiczności tego horroru, no bo to święto w sumie dla każdego. I już ja, tak? <laughs> No dobra, to tutaj już Łukasz mnie wyciągnął prędzej, mam tu właśnie Dylan Doga.
Tak, już te. Ale to przypadek był akurat, niespecjalnie.
No ale trafiony, trafiony, zatopiony.
<laughs>
Ja przeczytałem w ostatnim tygodniu, w tym upiornym tygodniu, nastawiałem się właśnie dwa starsze tytuły, Alfa i Omega i Trudne Pożegnanie.
Tak.
I oczywiście tą najnowszą miniserię, to dopiero się zaczęło, czyli nowe otwarcie, odcinam się od tej linii, którą już mamy wypracowaną, znaną i piszemy Dylan Doga od nowa.
Tak. Tak.
Jeśli miałbym to połączyć jakoś, no to zwykle i w tych tomach, co ja czytałem, to zazwyczaj jest bardzo schematycznie. Do biura właśnie naszego tutaj Dylan Doga przychodzi jakaś niewiasta zazwyczaj, jakaś femme fatale i wciąga naszego głównego bohatera w wir niezwykłych przygód, owianych tajemniczością, grozą, horrorem.
Mhm.
Jest zazwyczaj niezwykła to wyprawa i czy tutaj są duchy, czy jakieś potwory, jest naprawdę klimatycznie, fajnie się tutaj spędza czas.
A masz poprzednie tomy?
Mamy zwykle, mam jeszcze, wszystkich nie mam, ale pomału sobie też tutaj nadrabiam, bo akurat tych dwóch nie prezentowałem chyba u siebie na kanale, a tego też.
Wszystkie wydane przez Torę? Chyba nie.
Więc myślałem o zrobieniu jakiejś tam recenzji, tak jak tutaj zrobiłem, ale tego komiksu też tu nie wyciągnę, no bo już machnąłem, to jest na kanale, także to byłby też świetny temat, ale tu Sylwek też się świetnie spisał.
To ja ci zdradzę, że będą do druki, będą do druki tych tomów, które już się wyczerpały.
Dylan wyprzedał.
Ja nie mam dużo do tyłu, ale coś tam będę łapał. Ogólnie bardzo mi się podoba klimat tego właśnie. Mamy tutaj Londyn, klimaty takie właśnie przeróżne, od horrorów po sci-fi, jakieś trudne takie tematy społeczne wplątane w to.
I kryminał jest trochę.
Tak, tu jest wszystko powiązane, a tutaj w tym nowym odcinku, bo to zwykle jest na końcu koniec odcinka, nie koniec tomu, tylko jest koniec odcinka. Więc jest też ciekawie. Stustronicowe odcinki, pełne przygód i tajemniczości. W nowym otwarciu mamy Dylan Doga, świat przekręcony do góry nogami. Idealne dla początkującego. Jeżeli... Zresztą ja mogę powiedzieć, że też jako początkujący, ja kupiłem pierwszy tom Dylan Doga jeszcze jak był dodawany do świata komiksu, jako gratis. Tam miałem pierwszy raz, one były mniejsze.
Bo to Egmont najpierw wydawał.
Tak, Egmont wydawał lata, lata temu. Ja kupowałem ten magazyn, więc tam był dodany Dylan Dog. Jeszcze na pewno nie mam tego komiksu tutaj w tym nowym wydaniu, ale kiedyś chyba go trafię. Nie pamiętam dokładnie. Coś było z ufolutkami, także przyjdzie czas i go nadrobię. Ale tu jest nowe wydanie, gdzie nowi czytelnicy mogą czytać. Chociaż w każdym tomie moim zdaniem się każdy odnajdzie. Mamy tutaj grozę, jest tutaj horrorowo na początku właśnie nowe tutaj twarze odpowiedzialne za ten komiks. Inaczej odchodzimy od tej takiej klasycznej, jakby to powiedzieć, kreski na bardziej taką upiorną.
A wiesz co, to jest... Nie, to jest ciekawostka. Ten facet rysuje od początku Dylana Doga, tylko tak mu się styl zmienił przez lata.
Tak, ale to jest tak zupełnie co innego.
Tak, tak, tak mu się styl wyrobił.
To jest masakrycznie takie mocne. Wchodzimy w jakiś styl taki też między innymi gore, no gdzie tu mamy, no to zobaczcie, no kreska jest taka klasyczna.
Mhm, tak.
Po prostu, a tutaj już mamy inne cieniowanie, inne nasycenie, ten Dylan Dog też tam się zmienił.
Ale ten facet od początku rysuje Dylana co któryś tom i tak się wyrobiła mu kreska przez lata. No taką zajebistą teraz.
Mega. I jakby ktoś chciał na nowo spróbować Dylan Doga, poznać jego świat od zera, to idealnie. Ten Dylan Dog 666, Mroczny Świat byłby idealny, żeby spróbować. I też te komiksy nie są drogie.
Ale uwaga, we Włoszech się nie spodobała ta wersja Dylana z brodą i tylko na 6 tomach się skończyło.
Nie?
Dylan z brodą.
<laughs> Przecież może zawsze ogolić.
Tak.
Dobra, lecimy dalej, bo czas goni. Teraz chciałbym powiedzieć coś, nie coś o...
Tak.
Też już był tutaj, był ten gościu.
Hellboy.
Hellboy. Ale mam tutaj wydanie z 2002 albo 2003 roku, właśnie gdy wchodził Hellboy na nasz rynek, 2002 rok, taki cieniutki tom, zbiór opowieści o naszym właśnie piekielnym chłopcu. Kurczę, wziąłem to w ręce, patrzę, jest logo Dark Horse Comics, jakiś horrorek, no myślę, że będzie dobrze. Lubię komiksy z Dark Horse, wtedy też bardzo lubiałem, zasługa no ten Semik i ich Predatorów, Obcych i tak dalej. To było właśnie logowane tą firmą i spróbowałem Piekielnego Chłopca, Mike Mignola świetnie tutaj zrobił robotę, krótkie historyjki, szybko przez to się przechodzi. Po części chyba to będzie też nowy film, który będzie już za chwilę w kinach, albo już jest, tylko w bardzo ograniczonym tam nakładzie. I to byłoby fajne wejście też w serię. Ja zacząłem od tych właśnie krótkich shortów gdzie też było fajnie wszystko przedstawione. Każda opowieść była okraszona jakimś tam wstępem, na przykład mamy tutaj tekst przed parostronicową historyjką. Tak samo później mieliśmy też jakąś tam, no galerię akurat była okrojona, ale chyba było też tutaj kulisy powstawania postaci, więc było dobre. O, jest tak. Było dosyć ciekawe to dla początkującego czytelnika, jakim byłem wtedy, i się wkręciłem i ja zbierałem później te pierwsze wydania na miękko, potem były te, co Marcin pokazywał, ale teraz już mamy, wiadomo, twardokładkowe, wszystko świetnie, ładnie, możemy przeczytać kompleksowo wydane, piękne, grube tomy zbierające wszystkie historie i oczywiście jest masa spin-offów.
Mhm.
Mike Mignola przede wszystkim robi tutaj największą robotę, no bo te jego kreski są niezwykłe. Jak Marcin mówił też, on coś w DC tworzył, mam tutaj uniwersum Mike'a Mignoli według, znaczy uniwersum DC według Mike'a Mignoli. Jest mroczno, jest ciekawie, dużo różnych historii. Phantom Stranger tutaj by się też odnalazł jako postać do horrorów, ale to tylko chciałem zwrócić uwagę, no bo mamy takie historie właśnie nawet w tym tomie jak ta Sanktuarium, którą nam Semik zaprezentował w 94 roku w grudniu i tutaj ta historia jedna jest. Bym powiedział, że najlepsza historia z tego całego tomu to jest 20 parę stron raptem. Mike Mignola tutaj nas prowadzi z Batmanem w tajemnicze zaułki pomiędzy życiem a śmiercią. Batman umiera, jest gdzieś w jakimś tajemniczym miejscu. Klimat rodem właśnie z Hellboya, Lovecraftowy, mocny, krew umierającego zabójcy pobudza demony do akcji. Jest w tym zamieszany Batman. Niezwykła opowieść, krótka, ale 22 strony, bardzo klimatyczne. Jeszcze chciałbym tutaj poruszyć, bo jednak ten Semik, jakby nie wydawał, to takie historie nam co jakiś czas serwował. Mieliśmy Batmana, oczywiście tutaj jest taka okładka, ale tu jest jeszcze jeden zeszyt w środku, gdzie Batman też walczy dosłownie z demonem, więc powiedzmy zwykły poniedziałek, jak to czasami się mówi w świecie komiksowym bohatera.
<laughs>
Batman musi kogoś uratować, kroczy ścieżką mordercy. Morderca zostawia za sobą krwawy ślad, trup ściele się gęsto i Batman podąża za nim, jak w animacji Scooby-Doo. On jak oni na końcu kończą, to zazwyczaj ściągają tą maskę z gościa i mają go, nie? A tutaj jak Batman w końcu stanie twarzą w twarz z tym złoczyńcą i ściągnie mu ten kaptur, to nie będzie tam zwykły człowiek, tam będzie postać rodem z horroru, więc też daje to niezwykłości i takich tytułów w tym semiku mieliśmy naprawdę dużo, bo poza ganianiem za Jokerem, Riddlerem i spółką, no to Batman mógł się zmierzyć z Gargulcem i z tą bestią, psychopatami rodem z 7 czy Milczenie owiec, gdzie są psychopatyczni mordercy. No już tutaj też wychodzimy poza takie sfery typowo, no wiadomo, Batman, szaleńcy, tylko już jest psychodela, czy moce voodoo, też bawimy się w czary mary, laleczki i tego było naprawdę dużo. To w tym semiku było świetne, gdzie między takimi przeróżnymi historiami pojawiały się takie z górnej, można powiedzieć, półki dla dorosłego czytelnika bardziej, gdzie tutaj jesteśmy horrorowo, ale myślę, że tu właśnie kwintesencją tych horrorów będzie właśnie Sanktuarium, gdzie chyba najwyższe tutaj oklaski dla TM Semic po tym tytule przypływały w listach do redakcji, gdzie naprawdę nawet pisali czytelnicy, że ten komiks powinien się ukazać w jakimś wydaniu specjalnym. No oczywiście 22 strony to za mało, żeby wydać to w wydaniu specjalnym, ale po latach dostaliśmy to w tej wielkiej cegle, gdzie jest masę innych komiksów, też po części pasujących do dzisiejszego dnia, do Halloween. Także to by była moja taka subiektywna część na ten wieczór. I szkoda, że nie ma z nami Łukasza, bo byłbym ciekawy, co by nam zaprezentował. Może jakieś...
Szymona.
No szkoda, że go nie ma, szkoda.
A, Szymona, tak, <laughs> Szymona, tak.
<laughs> Łukasz, jesteś czy nie jesteś?
Może by jakieś Halloween w świecie Smurfów?
Jestem, jestem!
<laughs> Tak.
Ja tutaj mam w imieniu Szymona, bo świeżutko jest po lekturze tego komiksu i powiedział, czy nawet u nas na grupie napisał, że to się znajdzie w jego topce.
Także...
Ale nie powiem w jakiej topce.
Lodówka pełna głów. <laughs> To jest horror.
Tak.
<laughs> Pozdrawiamy Szymona.
<laughs>
<laughs>
Pozdrawiamy. A jeszcze mam pytanie. Marcin, tobie jak podobało się to?
Tak?
Bo wiem, że to czytałeś.
A tak, czytałem, czytałem.
Pierwsza historia.
Dziękuję, że mi to umożliwiłeś. Ogólnie fajna historia. Mogę tutaj zaspoilerować, że Batman w tym komiksie zabija. A to nie jest takie oczywiste. Ale historia krótka, treściwa i warto ją przeczytać jak najbardziej. Chociaż kreska Mignoli tak średnio pasuje mi do superbohaterów, jednak w Hellboyu bardziej mi się podoba.
Mhm.
Tam bardzo pasuje do tego klimatu. Natomiast myślę, że warto sięgnąć też po tą zeszytówkę.
No to Batmana na Hellboya też można byłoby tu podmienić. To mógł być po prostu Hellboy i ten złoczyńca też mógłby być jakiś taki, wiecie, podkręcony i dalej mógłby się wydarzyć to pasmo wydarzeń, które tutaj Bruce Wayne przeżył. Okej, dojechaliśmy do końca tego upiornego materiału. Dzisiejszy dzień nie był taki łatwy wcale.
Nie.
Kłopoty techniczne nam dopiekły, że hej, szczególnie mi, ale się udało, zrobiliśmy to. Linki do Łukasza, Sylwka, Marcina i Szymona poniżej.
Nie Szymon, no to... <laughs>
<laughs> Tak, cała ekipa oczywiście.
Tak.
Pogaduszki na Halloween. Dzięki panowie za udział, za
Tak.
Dzięki.
czas.
I życzymy wesołego Halloween oczywiście.
Tak, życzymy miłej zabawy.
Jak najbardziej.
Do zobaczenia.
Cześć.
Cześć.
Hej.
Hejka.